Co łączy Lechię Zielona Góra z Odrą Bytom Odrzański? Jaka sytuacja panuje w Stali Jasień i co wyniknęło z piątkowego spotkania oraz dlaczego Marcin Michalak zrezygnował z funkcji trenera Syreny Zbąszynek? O tym w dzisiejszym odcinku z serii Babiarczuk o lubuskim sporcie. Zapraszam. Witajcie. W dzisiejszym odcinku zdecydowanie najwięcej będzie o 25. Gali Piłkarstwa Lubuskiego. O tym za chwilę. Na początek jednak klasycznie zachęcam do subskrybowania naszego kanału, kto jeszcze tego nie zrobił. No i przypominam również, że w serwisie Spotify znajdziecie wszystkie odcinki z serii Babiarczuk o lubuskim sporcie w formie podcastów. 25. Gala Piłkarstwa Lubuskiego za nami. 25. raz Lubuski Związek Piłki Nożnej wybrał najlepszych piłkarzy, trenerów w naszym regionie. Od jakiegoś czasu wybierana jest także najlepsza piłkarka. I w kontekście tych wyborów mam swoich kilka zastrzeżeń, o nich za chwilę będę mówił, ale na początek zupełnie inna rzecz, takie przemyślenie, które towarzyszy mi już od kilku lat, mianowicie brakuje mi w tym plebiscycie takiego najważniejszego, takiego najlepszego z najlepszych, czyli po prostu najlepszego piłkarza w regionie. No bo trenerzy wybierają najlepszych na poszczególnych pozycjach w trzeciej i czwartej ligach, ale no i też jestem ciekawy Waszego zdania. Czy nie sądzicie, że tak jak we wszystkich takich poważnych, dużych plebiscytach nie powinno tutaj być jednak takiego najlepszego z najlepszych właśnie? Jak się spojrzy nawet na plebiscyt Gazety Lubuskiej, no to jest mnóstwo kategorii, piątka najlepszych, no ale właśnie, wybiera kapituła tego najlepszego. Jak się spojrzy na plebiscyt Przeglądu Sportowego, ok, tam głos jest oddany z kolei kibicom, ale jednak ten najlepszy też jest wybierany. A mam wrażenie, że no już nie wspominam oczywiście o Złotej Piłce czy o France Football, chociaż oczywiście też te plebiscyty wszystkie, one mają jakieś swoje większe lub mniejsze problemy, no bo jeżeli głosują kibice, to wiadomo, że kierują się przede wszystkim sympatiami. Znowu Złota Piłka i głosowanie przez dziennikarzy też pokazuje, że jednak są pewne luki w tym systemie, no bo Ameryka Południowa choćby zawsze z góry głosowała na Messiego, co by się nie działo. Ale już abstrahując od tego, to jednak zawsze jest ten właśnie najlepszy, a tutaj mam wrażenie, że kogoś takiego brakuje i nadałoby to temu plebiscytowi, tak sądzę, takiego trochę jeszcze większego prestiżu, gdyby jednak trenerzy wybierali właśnie takiego najlepszego piłkarza w województwie lubuskim. Ale to taka moja dygresja, przemyślenie, spostrzeżenie. Nie wiem, co Wy o nim sądzicie, ale jestem ciekawy Waszego zdania, więc zachęcam do tego, by w komentarzach odnieść się do tej kwestii. A jeśli chodzi o tych, których trenerzy wybrali za 2025 rok, no to teraz jeszcze raz te wyniki Wam przypominam, jak one wyglądały. No i chciałbym zacząć od tych, do których nie mam żadnych zastrzeżeń. Czyli tak, Jakub Bursztyn, najlepszy bramkarz w trzeciej lidze. No, uważam, że tu konkurencji raczej dla Kuby nie było, ale też trzeba powiedzieć i to warto podkreślić, że on ma za sobą bardzo dobrą, zwłaszcza jesień, może tak, miał dobrą wiosnę i bardzo dobrą, by nie powiedzieć rewelacyjną jesień. Nawet jak wyłączymy gdzieś tam ten klops na początku z MKS-em Kluczbork, to generalnie Jakub Bursztyn dawał Lechii bardzo dużą stabilizację w bramce. No i tyle, koniec, kropka. Tu nie ma nad czym debatować i dyskutować. Kamil Olek, najlepszy napastnik, też sądzę, że tutaj nie ma wielkiego pola do dyskusji. Oczywiście w tej trójce moim zdaniem powinien znaleźć się, tutaj go zabrakło, Denis Matuszewski, natomiast jednak no, na pewno Denis w skali całego roku nie był od Kamila lepszy, więc Kamil i miał świetną wiosnę w Ślęzie i jeszcze lepszą jesień w Lechii, zasłużenie triumfował. Aha, dodam jeszcze, bo tego Wam nie powiedziałem, jakie są kryteria, bo decydują trenerzy. Oni tworzą swoje rankingi, czyli podają trzech najlepszych, no i później związek po prostu te typy sumuje, zbiera punkty, no i w ten sposób tworzą się te hierarchie. Wiadomo, że w trzeciej lidze no, tych trenerów wielu do głosowania nie ma. Tak de facto tylko czterech było w tym za ten poprzedni rok, a też trzeba pamiętać, że nie można głosować na swojego zawodnika, więc tutaj no, niekiedy naprawdę ograniczenie jest dość spore. Jeśli chodzi o młodzieżowców, Dziurkowski, Tumala, Andrzejczak, tutaj też nie ma nad czym, myślę, debatować. Wybaczcie, że tak spoglądam co jakiś czas w dół, ale mam tutaj po prostu te wyniki przed sobą. No i jeśli chodzi o najlepszą piłkarkę, tu w ogóle nawet nie będę robił z siebie mądrego, bo nie oglądam piłki kobiecej w ogóle, ale tak sobie myślę, że skoro Zuzanna Bieszczad w najważniejszym, tak sądzę, meczu na ziemi lubuskiej, jeśli chodzi o futbol kobiecy, czyli w finale Pucharu Polski, zalicza asystę, zdobywa bramkę i jeszcze jest faulowana przy rzucie karnym, a jej zespół wygrywa 3-0, no to chyba wydaje się, że ten wybór jest bardzo racjonalny i uzasadniony. Sebastian Mordal, najlepszy trener seniorów, moim zdaniem nie ma pola do dyskusji w ogóle w tym przypadku, a jeśli chodzi o trenera juniorów, tutaj Łukasz Maliszewski, sprawa wygląda bardzo podobnie. Też wydaje mi się, że no po tym, co zrobiła CLJ Stilonu na jesień w rozgrywkach właśnie U17, to no, trudno tutaj kogoś szukać innego, no po prostu weszli, można powiedzieć, no może nie z buta do tych rozgrywek, ale naprawdę prezentują się bardzo, bardzo solidnie i myślę, że są dla wielu zaskoczeniem, bo sądzę, że mało było takich, którzy przypuszczali, że tak dobrze Stilon jesienią będzie wyglądał, oby utrzymał tę swoją formę wiosną. No to tyle, jeśli chodzi o tych, co do których nie mam jakichś większych zastrzeżeń. Generalnie tutaj jeszcze dorzucam Krzysztofa Drzazgę. Mimo że zagrał tylko pół rundy w Kiza czwartej lidze, to wydaje mi się, że w skali całego roku takiego kozaka na tej pozycji po prostu nie było. Więc tutaj też zdecydowanie w pełni uzasadniony wybór i zaskoczeń nie ma. Chociaż tutaj się zatrzymam, bo dla mnie absolutnym skandalem jest to, że w tej trójce nie znalazł się Rafał Kotwica. Gościu, który w całym roku zdobył 19 bramek. Zawodnik, bez którego Stal Sulęcin na pewno by nie utrzymała się w czwartej lidze. Co do tego chyba nikt nie ma wątpliwości. Dzisiaj już byliby w okręgówce, bo po prostu Kotwica tymi bramkami często, gęsto <laughs> dawał im po prostu punkty. No i taki gościu nawet nie znalazł się w trójce. No, jak widać, ta pamięć trenerów jest jednak krótka i no jest tutaj Emil Drozdowicz, który zagrał przecież tylko pół rundy w tych rozgrywkach, podobnie Mateusz Świtała. Chociaż też co do Świtały, to jeszcze tu bym się aż tak bardzo nie upierał, w sensie, że nie powinien się znaleźć, natomiast wydaje mi się, że Kotwica za Emila to i to właśnie na miejscu drugim to byłby bardzo rozsądny i po prostu lepszy wybór, więc powiem szczerze, dziwi mnie ta nieobecność Rafała Kotwicy. I tu jeszcze jedna taka malutka dygresja, wybaczcie, że tak co chwilę uciekam w poboczne wątki, ale jeszcze jedna rzecz, która mi przychodzi do głowy w kontekście tego plebiscytu, to że mam wrażenie, po tych wyborach to widać, choćby właśnie w czwartej lidze, gdzie głównie w tych trójkach pojawiają się zawodnicy, którzy w tych rozgrywkach występowali tylko przez pół roku. Mam takie wrażenie, że trenerzy, chociaż wbija im się pewnie do głowy, że to jest wybór za cały rok, to oni jednak żyją przede wszystkim ostatnią rundą. Często też decydują trenerzy, tak choćby było w trzeciej lidze. Tomasz Leszczyński, który przecież nie ma pojęcia, jak wyglądała wiosna w trzeciej lidze, no bo nie był trenerem żadnej z drużyn. Nawet jeśli te rozgrywki śledził, no to też nie analizował ich tak na pewno dogłębnie, jak choćby robił to Grzegorz Kopernicki i Sebastian Mordal, więc oni pogląd mieli zupełnie inny. Patryk Szymik no też przyszedł zupełnie, można powiedzieć, z innego świata, dlatego i w czwartej lidze mamy podobną sytuację, chociaż tutaj jest jednak trochę trenerom łatwiej, bo powiedzmy, że cały czas w tym środowisku gdzieś tam się kręcą, bo są to głównie trenerzy z naszego regionu, chociaż też niekiedy jest tak, że na przykład trener Wojewódka no awansował z Zorzą, no to też pewnie nie miał takiego dokładnego oglądu na choćby rundę wiosenną poprzedniego sezonu w czwartej lidze. Do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że też tutaj chyba można by było się zastanowić, jak to ugryźć i jak to rozegrać. Może te, nie wiem, typy od trenerów połówkowe zbierać po zakończeniu rundy wiosennej poprzedniego sezonu i później po jesieni nowego sezonu, żeby to po prostu że realnie rzeczywiście były wybory najlepszych w danym roku, a nie najlepszych w jednej rundzie. No bo słuchajcie, W kontekście tego, z czym się nie zgadzam, jak już przy czwartej lidze jestem, no to brak Rafała Kotwicy, o tym powiedziałem. Ale powiem tak, triumf Bartka Szafera w kategorii bramkarza roku, mając na uwadze, że zagrał tylko pół rundy i to też niepełne, bo w bramce Odry dochodziło do zmian. No powiem szczerze, nie klei mi się to i w ogóle ta trójka mi się trochę nie klei, bo o ile Łukasz Jerzak oczywiście bardzo ważny dla Czarnych Żagań i pewnie na trzecim miejscu bym go tutaj był w stanie umieścić, to jednak jak spojrzymy i sobie to sprawdziłem, na cały rok 2025 to jest co najmniej trzech bramkarzy, którzy zgromadzili więcej czystych kont niż on. To jest Adam Dziemidowicz z Ilanki Rzepin, to jest Gerson z Dozametu i to jest Karol Kubasiewicz z Odry Nietków. I wydaje mi się, że to powinna być pierwsza trójka i ewentualnie któreś z tych nazwisk powinno tę klasyfikację wygrać. Ewentualnie, tak jak wspomniałem, mógłby tutaj jeszcze o to miejsce w trójce walczyć z nimi Łukasz Jerzak, bo jesienią no też nie ma co ukrywać, wielokrotnie ratował po prostu Czarnych przed blamażem. Natomiast, no tak, Bartek Szafer, pół rundy w trzeciej lidze i to nie było dobre pół rundy, do tego to zawieszenie z własnej głupoty, do czego Bartek już też po czasie podchodzi oczywiście z dystansem i też nie ma sensu go jakby cały czas napiętnować za to, no bo on też jest świadomy tego, że zrobił błąd, ale no to się wydarzyło, stracił też ileś spotkań w zasadzie z własnej winy, więc te pół roku 2025 nie było dla niego dobre. Szymon Czajor, jeśli chodzi o występy w trzeciej lidze, uważam, że tutaj był bardzo ważnym ogniwem Stilonu. Jeśli chodzi o występy jesienią, uważam, że już tak wysokiej formy nie prezentował. No do tego też choćby ten fatalny błąd w Zielonej Górze, który sprawił o tym, że Polonia ostatecznie wysoko poległa, chociaż tutaj też, tak nawiasem mówiąc, to jest taki kamyczek do ogródka zarządu, który no, nie sprowadził żadnego równorzędnego bramkarza do tego momentu i tak naprawdę nagle się okazało, że jak Szymon z powodu czerwonej kartki nie może grać, to jest w bramce Polonii duży, duży problem. Więc no, jeśli chodzi o tę trójkę tutaj, która została, to tak to widzę. Znowu tutaj też jestem bardzo ciekawy, jak Wy to widzicie, jak odniesiecie się do tych typów, do tych wyborów trenerów, bo jeszcze raz warto to zaznaczyć, bo nie trener, przepraszam, tata Szymona bardzo się oburzył na te wyniki i tego plebiscytu i na to, że Szymon zakończył dopiero na trzecim miejscu i rozumiem emocje, no to jest jego syn, wiadomo, chciałby, żeby został doceniony, ale panie Amadeuszu, to pretensje należy kierować do trenerów, nie do związku, to trenerzy wybierali. To związek tutaj jest organizatorem plebiscytu, ale nie maczał w tym w ogóle swoich palców, jeśli chodzi o wybieranie. Więc to do trenerów czwartoligowych musi pan zaadresować te swoje żale. To tak nawiasem mówiąc.
Obrońca Igor Kurowski. Ja nie przeczę, że zagrał bardzo dobrą rundę, no ale czy on powinien wygrać? No mam wątpliwości. Sebastian Górski i Krzysztof Marchewka też tutaj się znaleźli w tej trójce. No i ta sama sytuacja w zasadzie. Nie mam na szybko takiej trójki obrońców, nie będę tutaj udawał mądrego. Może Wy mi pomożecie, kogo byście w tej trójce za cały 2025 rok, jeśli chodzi o rozgrywki czwartoligowe, widzieli w tej trójce, bo sądzę, że tacy się zawodnicy by znaleźli. Tak na szybko to Kamil Kowalczyk mi tutaj przychodzi do głowy. Jeśli chodzi o pomocnika, tu jest ciekawie. Wygrał Andrzej Pawłowski i generalnie bym się też pod tym podpisał. Znaczy, generalnie się pod tym podpisuję, mimo że Andrzej Pawłowski wiosną zagrał tylko w 3 meczach, bo później miał problemy zdrowotne, ale jesienią był rewelacyjny. No i jak się rozmawiało z trenerami po meczach Ilanki drużyn przeciwnych, to oni mówili: panie redaktorze, ten Pawłowski to tam robi wszystko. On tam strzela, on tam asystuje, on tam kreuje i jeszcze jak trzeba, to pomaga w defensywie. No, bez niego po prostu Ilanka nie istnieje i takich głosów słyszałem dużo, więc ten wybór trenerów mnie akurat nie dziwi. Chociaż znowu na trzecim miejscu w tej klasyfikacji Patryk Zawojek, który rok miał fenomenalny i zdobył w nim 20 bramek. Oczywiście występował wiosną wyżej, na pozycji no bardziej ofensywnej, więc też miał jakby większe szanse na zdobywanie tych bramek, no ale jesienią, mimo że już go trener Horodyski jednak cofnął, to nadal te bramki zdobywał, nadal też kreował swoim kolegom sytuację, więc no tutaj uważam, że mógłby spokojnie znaleźć się przed Walczakiem, który był świetny, ale no tylko wystąpił w tej czwartej lidze przez pół rundy. Nie wiemy, jak wyglądałby na przestrzeni całego roku. Tak to widzę, jeśli chodzi o czwartą ligę. Natomiast jeśli chodzi o trzecią, no to tutaj mam dwie wątpliwości, ale żeby było jasne, nie upieram się przy swoim zdaniu, uważam, że tu jest bardzo duże pole do dyskusji. Obrońca Kacper Staszkowian. Jeden z najbardziej chyba solidnych, regularnych, rzetelnych, jeśli chodzi o występy zawodników, przynajmniej jeżeli chodzi o lubuskie kluby, no bo ciężko mi mówić w skali całej ligi. To jest zawodnik, który nigdy nie schodzi poniżej pewnego poziomu. I Kacper, uważam, że za tę swoją regularność właśnie, za tę swoją solidność został przez trenerów doceniony. I super, ale z drugiej strony Bartosz Rutkowski miał świetny 2025 rok. Słuchajcie, jak się spojrzy na liczby. Kacper Staszkowian, 11 czystych kont, Kariny z jego udziałem, jedna bramka. Bartosz Rutkowski, 12 czystych kont, 8 goli i 11 meczów opuszczonych przez kontuzję.
Jak dorzucilibyśmy jeszcze z jego udziałem tych 11 meczów, no to on po prostu w statystykach wyglądałby, no byłby nie do przebicia. I nawet Kacper powiedział coś takiego, kiedy rozmawialiśmy na gali, że wygrać z Bartkiem Rutkowskim to jest nie lada wyczyn, że on naprawdę no bardzo cieszy się z tego wyróżnienia, no bo za nim się znalazł Rutek. Natomiast ja uważam, że jednak spoglądając na liczby, spoglądając na wpływ, też zobaczcie, jak wpłynął na defensywę Lechii po przyjściu Bartosz Rutkowski. To Kacper, mam nadzieję, że się nie obrazisz, z całym szacunkiem, ale dla mnie tutaj Bartek powinien jednak w tym plebiscycie być na miejscu pierwszym, chociaż podkreślę to jeszcze raz, też doceniam Twoją świetną postawę, bo naprawdę od wielu lat jesteś jednym z najsolidniejszych, najbardziej regularnych, no nawet więcej powiem, jednym z najlepszych obrońców w skali całej ligi i pewnie wiele klubów widziałoby Cię w swojej drużynie. Swoją drogą wiem, że kiedy był jeszcze w Zielonej Górze Andrzej Sawicki, to też podchody pod Twoje przyjście czy ściągnięcie Ciebie do Zielonej Góry robił, czy też starał się robić. No i jeszcze kwestia pomocnika i tu powiem szczerze, nawet jeśli w kwestii Kacpra i Bartosza bym się tak aż nie upierał, chociaż mówię, tutaj ja bym postawił na Bartka, no to tu uważam, że brak zwycięstwa Przemysława Haraszkiewicza to jednak mimo wszystko jest lekko dla mnie zaskakujący, dlatego że jeśli chodzi o suche statystyki, liczby, 14 bramek, do tego dołożonych 5 asyst, Dominik Więcek 6 bramek, 11 asyst, więc w tej klasyfikacji kanadyjskiej Przemek jest nieco lepszy, ale pamiętajmy o tym, że no jednak Więckowi gra się od nowego sezonu lepiej, bo po prostu występuje w lepszej drużynie, a Przemysław Haraszkiewicz to jest facet, który po tych letnich zmianach w Karinie nie spuścił stonu, który w zasadzie na swoich barkach ciągnie ofensywę Kariny od początku tego sezonu i aż no, strach pomyśleć, gdzie by Karina dzisiaj była, gdyby nie jego bramki, gdyby nie jego asysty i świetna postawa. Oczywiście ja wiem, Więcek to też jest zawodnik, który robi wiele rzeczy, których nie widać w statystykach, ale Przemysław Haraszkiewicz też choćby w defensywie robi rzeczy, których nie widać w statystykach, a do tego wszystkiego, no mówię, jest osamotniony po prostu, więc tutaj odpowiedzialność leży na jego barkach. I znowu myślę, że tutaj w kwestii trenerów mogło trochę zadziałać to, chociaż raczej trenerów się o to nie posądza, ale mimo wszystko ta jednak efektowność Dominika Więcka jest chyba trochę większa, jest bardziej efektowny w tych swoich akcjach, no bo wiemy, że tych akcji 1 na 1, kiedy mija rywali, ma całe mnóstwo i być może to też gdzieś tutaj te efekty, powiedzmy, <laughs> wizualne zadecydowały. No ale tak ostatecznie trenerzy zdecydowali. Ja bym tutaj Przemka umieścił na miejscu pierwszym, Dominika na miejscu drugim i Wiktora na miejscu trzecim. No i to w zasadzie tyle, jak sobie tak spoglądam. Dajcie znać, bo naprawdę jestem ciekawy. Można się tutaj moim zdaniem posprzeczać, pokłócić i podyskutować, a argumentów za w zasadzie każdym z zawodników się znajdzie, więc komentarze są wasze.
Odpowiadając na pytanie z początku, co łączy Lechię i Odrę, a w zasadzie co łączy Krzysztofa Drzazgę i Kamila Olka. Najlepsi strzelcy lidera odpowiednio Betclic grupy trzeciej, trzeciej ligi i Kiza czwartej ligi złapali w tym okresie przygotowawczym kontuzję. W przypadku Kamila Olka to jest przepuklina, problemy z pachwiną. Jeżeli chodzi o Krzysztofa, to staw skokowy. No ale można powiedzieć, że tak, tutaj łączy ich dużo rzeczy, bo pierwotne prognozy były gorsze niż finalnie się okazało. W przypadku Olka to już nawet roztaczano wizję w klubie o możliwym zabiegu za granicą, we Włoszech dokładnie. Na szczęście Lechia po takie nie musiała się na takie rzeczy decydować i sam zawodnik również. Obaj wylądowali u tego samego lekarza, u doktora Pydy z Poznania. No i w obu przypadkach, tak jak powiedziałem, jest lepiej niż się wydawało. Kamil Olek jest po zabiegu, będzie przechodził oczywiście rehabilitację i z tego, co się dowiedziałem, ma wrócić do treningów z pełnym obciążeniem na początek marca, pod koniec lutego, czyli można w zasadzie powiedzieć tak, że jak Lechia będzie zaczynała rozgrywki, no to Olek wejdzie do treningów z pełnym obciążeniem, co oczywiście nie jest równoznaczne z tym, że od razu będzie gotowy do gry. Znając Sebastiana Mordala i jego podejście, to będzie tutaj bardzo ostrożny. Jeśli chodzi o Krzysztofa, tutaj ten powrót raczej będzie trochę szybszy. Wydaje się, że jest szansa, by zdążył na start rundy rewanżowej Kiza czwartej ligi. Tutaj może pomóc paradoksalnie ta aura, no bo wiemy, że boiska nie są w najlepszym stanie i niewykluczone, że w ogóle ta pierwsza kolejka to zostanie obligatoryjnie przełożona i to też na pewno dla Krzysztofa by zadziałało. I też tutaj myślę, że Michał Kowbel, jeżeli jednak te mecze by miały się odbywać na takim zmarzniętym, twardym boisku, też nie będzie ryzykował i pewnie by sobie odpuścił, bo jeden mecz bez Drzazgi Odra sobie poradzi, nawet jeśli to będzie rywalizacja z drugą Lechią, nawet jeśli miałaby ten mecz przegrać, to lepiej jednak mieć zdrowego Drzazgę na pozostałe mecze do końca sezonu. Tak to wygląda, jeśli chodzi o tych zawodników, więc można powiedzieć, z jednej strony nie ma ich aktualnie, ale z drugiej strony te wieści w klubach są lepsze i chyba i w Lechii, i w Odrze po tych ostatecznych diagnozach wszyscy odetchnęli. Niezmiennie najczęściej zadawanym mi pytaniem w 2026 roku jest, co z tą Stalą Jasień? Będą grali czy nie będą? W zasadzie od momentu, kiedy nagrywałem ostatnią rolkę, w której mówiłem o tym, jak wygląda sytuacja, wiele się nie zmieniło. W miniony piątek było spotkanie z prezesem Mariuszem Sierko. W zasadzie na tym spotkaniu kibice za wiele się nie dowiedzieli. Usłyszeli, że winni w zasadzie są wszyscy dookoła, począwszy od gminy, przez sponsora. Zdaje się, że nawet też oberwało się mediom, więc w zasadzie wszyscy ponoszą winę, tylko nie prezes Mariusz Sierko. No ale dlaczego dzisiaj w klubie nie ma trenera, zawodnicy uciekają i w zasadzie nie wiadomo, czy zespół przystąpi do rozgrywek, no to w takim razie trudno odpowiedzieć na to pytanie. To oczywiście pół żartem, pół serio mówię, a tak zupełnie już serio, za 2 tygodnie ma się odbyć kolejne spotkanie. Jak rozumiem, ma ono mieć charakter walnego zgromadzenia, no więc wtedy może formalnie dojść do odwołania czy też rezygnacji. Tak Mariusz Sierko zapowiedział, że złoży rezygnację z funkcji prezesa, no i wtedy ewentualnie może zostać wybrany nowy zarząd. Natomiast czy to się stanie, czy tak będzie, zobaczymy, bo też żeby odbyło się walne i żeby te zmiany się dokonały, jako że Stal jest stowarzyszeniem zarejestrowanym w KRS-ie, no to wszystko musi mieć też charakter prawny, to formalności trzeba przede wszystkim tutaj dopełnić, a czy tak się stanie, czy prezes też jest tego świadomy, to prawdę mówiąc mam pewne wątpliwości, a mam je choćby dlatego, że jak się okazuje, kontrakt, który prezes sądził, że rozwiązał z trenerem Leszczyńskim, de facto nigdy nie został rozwiązany, bo właśnie nie zostały dochowane formalności. Chodziło o po prostu termin złożenia tego wypowiedzenia, więc za chwilę klub przegra sprawę. To jest raczej kwestia czasu z Tomaszem Leszczyńskim. Będzie on kolejnym po Sebastianie Surmaju, który po prostu wygra przed sądem polubownym Polskiego Związku Piłki Nożnej ze Stalą. No a co ze Stalą dalej będzie, to powiem tak. Ja utwierdzam się z każdym dniem w tym, co powiedziałem, czyli że meczu z Lechią 28 lutego nie będzie, że ten zespół wiosną grał nie będzie, bo nawet ten scenariusz o tym, żeby zbudować zespół oparty na młodych zawodnikach, żeby to klecić wszystko, byleby tylko zespół grał, nawet jeżeli będzie dostawał lanie co tydzień, chodziło o to, żeby po prostu nie zostać zdegradowanym z rozgrywek za 3 walkowery. Powiem szczerze, mamy dzisiaj, kiedy to nagrywam, czwarty dzień lutego. Raczej do startu rozgrywek czasu wiele nie zostało, a zebranie na 2 tygodnie przed rozgrywkami zawodników, no powiem szczerze, średnio to widzę, ale jak będzie, no to ostatecznie czas pokaże. Na koniec temat najświeższy, czyli odejście z Syreny Zbąszynek Marcina Michalaka, o czym już pisałem. Trener złożył wypowiedzenie swojej umowy. Okres miesięczny musi zostać zachowany w przypadku tej jego umowy, więc zarząd tutaj w ogóle oczekiwał, że będzie jeszcze prowadził drużynę, przynajmniej w najbliższych treningach i też sparingu do czasu oczywiście znalezienia następcy, ale <laughs> sądzę, że to się nie wydarzy, chociaż tak swoją drogą to historia zna takie przypadki i to całkiem świeży, mam tu na myśli Orlen Basket Ligę, mianowicie Anwil Włocławek, więc kibice koszykarscy już na pewno wiedzą, o co chodzi. Grzegorz Kożan, którego Anwil zwolnił, jeszcze przez dwa mecze prowadził drużynę, bo trener, który go zastąpił, no to nie mógł jeszcze się pojawić w Polsce, więc no trzeba było, no, zespół nie mógł zostać bez trenera, więc to też taka ciekawa sytuacja. Doskonale wiecie, że zazwyczaj jest tak, że jak się trenera zwalnia czy odsuwa od prowadzenia drużyny, to po prostu wstępuje do czasu przyjścia nowego jego asystent, a w Anwilu zdecydowali, że nie, Grzegorz Kożan poprowadzi, przyjdzie nowy trener, to przejmie obowiązki. No i tak się stało choćby w Zielonej Górze. Ale to tak nawiasem tylko mówiąc, natomiast sądzę, że no tutaj takiej konieczności nie będzie, bo pewnie do startu rozgrywek Syrena nowego trenera znajdzie, chociaż na pewno jest w trudnym położeniu, no bo miesiąc do ligi z lekkim okładem. Wielu nazwisk wolnych na rynku nie ma. Niewykluczone, że Krzysztof Piosik tutaj będzie tym, o którego Syrena będzie się starała, bo już w grudniu trwały rozmowy i to nawet całkiem blisko było osiągnięcia porozumienia. Ostatecznie jednak do niego nie doszło. Tak swoją drogą to w grudniu Syrena też rozmawiała z Krzysztofem Kaczmarczykiem, ale też ostatecznie były trener Polonii między innymi do Syreny, no zresztą jak wiecie, nie trafił, no i dlatego też ostatecznie zdecydowano się na Marcina Michalaka, którego też już nie ma, który oficjalnie odszedł z powodów osobistych, no ale jak się <laughs> domyślacie, na pewno tak realnie to chodzi o coś innego. Z tego, co mi wiadomo, to nie wszystko funkcjonowało tak, jakby trener sobie po prostu tego życzył. Też do tego dochodzą zmiany kadrowe, bo z Syreny odeszło kilku zawodników, więc w zasadzie odejście trenera to nie jedyna zmiana, która się tutaj szykuje. No ale z drugiej strony też można usłyszeć od niektórych przynajmniej zawodników, że no, były zastrzeżenia właśnie ich co do warsztatu trenera Michalaka, że nie do końca jednak radził sobie z prowadzeniem zespołu, że pod kątem organizacyjnym to nie wszystko też tak wyglądało, jak wyglądać powinno, też w kwestii zarządzania drużyną, więc no tutaj jakby zastrzeżenia były z różnych stron. Żeby była jasność, jeśli chodzi o trenera, to on co do zespołu, z tego co mi przynajmniej wiadomo, do zawodników akurat żadnych zastrzeżeń, żadnych zarzutów nie miał, w sensie to nie postawa ich czy zachowanie kogokolwiek sprawiło, że on z tej funkcji zrezygnował. Tutaj raczej należałoby przyczyn upatrywać w relacjach trenera z zarządem, czy też po prostu brakiem takiego no, odpowiedniego wsparcia po prostu dla trenera. Tak mi się wydaje, że o to tutaj mogło chodzić i że też może liczył na, no właśnie na takie większe wsparcie ze strony zarządu, no bo też pamiętajmy, no pierwszy raz prowadzi zespół na tym poziomie, nie ma wielkiego doświadczenia w piłce seniorskiej, więc być może liczył, że tutaj po prostu to wsparcie też na przykład, jeśli nie od samego zarządu, to może przez dokoptowanie jeszcze kogoś do sztabu dostanie, no a tak się nie stało, więc wydaje mi się, że to finalnie po prostu tutaj przelało czarę goryczy, choć pewnie te odejścia zawodników też nie były bez powodu. No, z drugiej strony można powiedzieć, to jest taka sytuacja, w której no, obie strony miały sobie coś do zarzucenia. No i ostatecznie prawda pewnie leży gdzieś po środku, natomiast no, tej współpracy już po prostu dalej nie będzie. Wiem, że w klubie też żałują z tego powodu, że traktowali Marcina Michalaka jako takiego swojego człowieka, swojego trenera, w pewnym sensie nawet wychowanka, a ostatecznie nic z tego nie będzie i nawet tutaj do końca sezonu Marcin Michalak Syreny nie będzie prowadził. Więc w Syrenie trwają poszukiwania następcy, a z dobrych informacji, tak kończąc, Paweł Dulat wrócił do treningów. Jeśli ktoś jeszcze nie słyszał, to informuję. Także wiosną na pewno w formacji tej ofensywnej Syrena będzie miała wzmocnienie, no ale tutaj wydaje się, że przydałoby się jeszcze kogoś do tego zespołu dokoptować, bo wydaje mi się, że na teraz to wiosną Syrena będzie słabsza aniżeli jesienią, ale też historia pokazuje, że oni zawsze jakoś tam sobie potrafią w tym Zbąszynku poradzić i nawet jak kilku ważnych graczy odchodzi, to zawsze kilku młodych chłopaków, choćby z GES-u Poznań, ale nie tylko, dochodzi i cały czas tak ta Syrena nam się, powiedzmy, w tej czwartoligowej czołówce utrzymuje. To tyle na dzisiaj. Dzięki serdeczne za uwagę. Trzymajcie się. Do zobaczenia.